Kilkunastu tygodniach, jak poszła w świat ta informacja, że będzie takie spotkanie, to wiele osób się zgłaszało do mnie przez zazwyczaj drogą elektroniczną i te wszystkie takie swoje pomysły już tutaj zostały nam przedstawiane, czy podpowiedzi, że tak powiem, tak, czy likwidować jedną trybunę na przykład, tą nie oczywiście tą główną, tylko tą niezadaszoną, czy nie likwidować, czy ta droga dojazdowa ma być ta, która jest ta dziurawa, czy zrobić wjazd od na przykład małej stacji. Tych pomysłów jest tak naprawdę bardzo wiele i no, musimy się nad tym zastanowić tak naprawdę, w którym kierunku idziemy, bo musimy sobie zdać sprawę, że jeżeli rozpoczniemy dyskusję i zbudujemy jakąś mapę drogową i zaczniemy inwestować, no to to już musi zostać na lata. Potem już nie będzie takiego cofnięcia się i no, narzekania, czy tutaj jakby poprawiania tego wszystkiego, bo już takiego miejsca po prostu w tej przestrzeni nie znajdziemy. Oczywiście możemy teraz też dyskutować o tym, czy korty kryte są potrzebne, czy nie. To jest też jakby druga sfera tych rozmów, ale dzisiaj w głównej mierze chciałem Państwa zapytać, zwłaszcza środowiska sportowe, zwłaszcza mieszkańców, którzy się tym wszystkim interesują, jakie macie pomysły tak naprawdę? Co Waszym zdaniem powinno być zrobione w pierwszej kolejności, na co możemy sobie odpuścić, na co powinniśmy, o czym na pewno powinniśmy pamiętać. Też zachęcam do takiego bardzo takiego mocnego realizmu, bo nie wiem, czy się Państwo ze mną zgodzicie, no pewnie nie przypuszczam, żebyśmy gościli tutaj, nie wiem, Mistrzostwa Polski, no nie wiem, w lekkoatletyce na przykład, prawda, czy jakiejś naprawdę wysokiej rangą zawodów. Jeśli w przypadku tej drogi dojazdowej, która jest teraz, która nie wygląda tak, jak powinna wyglądać, jest taki odważny pomysł, żeby po prostu tej drogi nie było, żeby zrobić wjazd od góry tutaj, od małej stacji, żeby tę przestrzeń tej drogi wykorzystać na coś innego. Więc pozwólcie Państwo, że w tym momencie oddaję głos Państwu.
Ja myślę, że sama naprawa krzesełek to nie spotkalibyśmy się w tym gronie i żeby dyskutować, bo to była sprawa bardzo prosta. Natomiast jestem przekonany, że w tym gronie, jakim jesteśmy, wszyscy wiedzą, że stadion wymaga generalnego remontu, no, jakiejś przebudowy. Dotyczy to w szczególności płyty stadionu, no tej płyty głównej stadionu, trybunami. I na samym początku trzeba sobie odpowiedzieć na kilka pytań takich zasadniczych. Przeznaczenie, na jakie imprezy ten stadion ma być wykorzystywany, ilość miejsc na trybunach. Myśmy dzisiaj w wąskim gronie w Iławskim Centrum Sportu troszkę na ten temat dyskutowali, bo dyskutowaliśmy już wcześniej, bo To, co pan burmistrz już powiedział, czy likwidujemy drogę, czy nie, no to są już szczegóły. Myślę, tu architekt się tym zajmie i nam to rozpisze tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast co my uważamy, że powinno być, a więc nowa, zupełnie nowa trybuna główna. Nic nie powiem o pojemności, czy to 3000, czy 2,5, no to jest do dyskusji. Dlaczego nowa trybuna? Bo pod spodem powinno się zmieścić zaplecze. To najpotrzebniejsze. A więc przynajmniej, znaczy nie przynajmniej, no dwie duże szatnie, które będą spełniały wymogi norm Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Duże szatnie 100-metrowe.
Tak, żebyśmy mogli na przykład zaprosić jakąś młodzieżową drużynę z przeciwnikiem, żebyśmy mogli czy mecz kobiet rozegrać, bo meczu międzypaństwowego oficjalnego to nie rozegramy już w Iławie. To nie ma szans. Tak więc te dwie szatnie, pokój sędziów, pokój obserwatora, delegata, pokój lekarza, jakieś niewielkie pomieszczenia biurowe, które służyłyby wszystkim organizatorom imprez. No oczywiście toalety, jakby się zostało miejsce jeszcze, no jakieś garaże czy coś w tym rodzaju na sprzęt, który jest potrzebny do utrzymania w odpowiednim stanie boisk. Ja uważam, że powinna być również bieżnia próbna, bo tego nam bardzo w mieście brakuje. Z tym, że tak jak Romek tutaj mówił, no były pomiary i tak dalej, żeby zmieściła się sześciotorowa, to są bardzo małe szanse na to, żeby tak to wyszło. No nie zmieści się. My bardzo ograniczeni jesteśmy terenem, ale bieżnia czterotorowa z jedną setką sześciotorową, to jak najbardziej jest to bardzo realne.
Panie Wojtku, ja tak ad vocem od razu, a na płycie tej pobocznej nie można tego toru zrobić?
Nie, nie, nie.
Nie ma miejsca.
Nie da rady, tak?
Nie, nie.
Ciężko, ale
To jest jeszcze mniejszy teren. To jest jeszcze mniejszy teren i Zakola.
można, ja tylko skończę, już moment. Jeśli chodzi o inne urządzenia lekkoatletyczne, typu rzutnie czy skocznie, no temat do dyskusji. Nie, wszystko na pewno tam się nie zmieści. Ja uważam, że gdyby była skocznia w dal z rozbiegiem tartanowym, to było już by było fajnie.
Jeśli chodzi o samą murawę, no to już są te czasy, każdy stadion w tej chwili porządny ma nawadnianie automatyczne. W nocy się włącza i to jest najbardziej skuteczne. No wiadomo, monitoring, no nowe nagłośnienie na stadionie. Pytanie o trybunę tą z drugiej strony, no zostawiam otwarte. No, zależy jaka koncepcja, bo albo można
Malutką trybunkę zrobić.
można zrobić, że będzie niewielka trybuna, powiedzmy dwu-, trzyrzędowa, ale z jednej i z drugiej strony, żeby też rodzice mogli w jakiś godziwy sposób oglądać swoje dzieci, juniorów, trampkarzy i młodszych.
No. Juniorzy grają na bocznym, no to można usiąść sobie z tamtej strony.
No i oczywiście, co jest bardzo ważne i bardzo trudne na tym terenie, architekt by musiał dużo czasu poświęcić na rozwiązania te komunikacyjne, żebyśmy budowali obiekt, który będzie spełniał wymogi przede wszystkim przeciwpożarowe, no ale w ogóle bezpieczeństwa. No to jest podstawa. Dlatego temat otwarty, gdzie główny wjazd na stadion, gdzie w ogóle, jakie drogi. To jest bardzo ważne i bardzo trudne na tym terenie, ale myślę, że do realizacji. To ja tak tytułem wstępu. Takie nasze zdanie jest na ten temat.
A nie można na przykład tego stadionu, tak jak tej bieżni całej tej infrastruktury lekkoatletycznej zrobić tam na przykład na Sienkiewicza, tam gdzie ten był tartak, w tym miejscu, boisko, na tym terenie.
Nie ma terenu.
Znaczy to nie jest, tak?
Znaczy,
Za stacją, za Orlenem. Mówimy za stacją benzynową, tak? Ten teren On nie jest pierwszy, nie jest nasze, to jest teren prywatny.
Tak, tam gdzie był tartak.
A dwa, jeżeli będziemy mówić, że tak powiem, o drugim obiekcie, no to już wchodzimy w kolejne miliony. I znaczy ja bardzo bym chciał, żeby taki stadion, może drugi lekkoatletyczny powstał, ale musimy do tego podejść bardzo realistycznie. No nie.
Ja bym chciał tylko dodać do Wojtka, co Wojtek przedstawił, bo myśmy tam dyskutowali, żeby to 6 torów, to bieżnię odwrócić na drugą stronę, bo tego Wojtek nie powiedziałeś, żeby to główna trybuna, jeżeli będą 4 tory, to oglądanie meczu piłkarskiego prawie nie przeszkadza.
Ja bym chciała powiedzieć tak.
Ale słuchajcie,
Ja reprezentuję środowisko biegaczy, kobiet i mężczyzn i nam generalnie potrzebny jest stadion po to, żeby trenować. Potrzebne nam są bieżnie. Nie potrzebujemy szatni, nie potrzebujemy trybun, żeby ktoś nas oglądał, tylko po prostu chcemy tam trenować, biegać, bo to nie jest tylko bieganie po ulicach, ale to też są szybkie biegi. I dlatego uważam, że przede wszystkim bieżnia i murawa, a nie szatnie, nie trybuny, bo to jest, myślę, że jednak temat poboczny. Tak samo droga. Co z tego, że będzie piękna droga i ona będzie już wybudowana na samym początku, Jak nie będziemy mieli gdzie tam dojechać i po co.
My jako biegacze, lekkoatleci trenować na murawie, ponieważ przeważnie jesteśmy z niej przeganiani, nawet biegając na mocno. Więc tutaj jeśli chodzi, tak jak poprę panią, żebyśmy się skupili na płycie boiska, na murawie i na bieżni. Jeśli
Lepszy, korzystniejszy, łatwiejszy w utrzymaniu, tańszy jest stadion typowo piłkarski i nam do organizacji imprezy by to pasowało. Ale znając, że jesteśmy w mieście, gdzie są również inne dyscypliny sportu, odeszliśmy od tego i mówimy, niech bieżnia będzie. Teraz dyskutujemy już tylko nad tym, że bieżnia czy czterotorowa, czy więcej torów, w tym terenie więcej jak cztery generalnie się mieści plus sześciotorowa prosta. I my jesteśmy za tym i my nie negujemy.
Bo moim zamysłem tego spotkania, no nie wiem jak wyjdzie, prawda, w ostatecznym rozrachunku za kilka miesięcy, ale chciałbym, żebyśmy opracowali mapę drogową dotyczącą kompleksu, bo jeżeli ja mam się tylko skupiać na tym, czy angażować samorząd tylko do tego, że zdecydujemy, czy droga będzie, czy nie będzie, no to powiem Państwu szczerze, że moglibyśmy się nie spotykać, to byśmy sami o tym zdecydowali, nie? Bo byśmy wyremontowali tę drogę, która jest, albo ją zamknęli i zrobili z małej stacji. Ale po to się spotykamy właśnie, bo ja bym chciał uzyskać taką od Was też takie odpowiedź, takie przekonanie, czy te 6 torów jest nam potrzebne w Iławie, czy nie, bo być może wystarczą 4, prawda? Jak wystarczą 4, to na przykład wystarczą też te 6 w setce, to z której strony? Ta dyskusja ma doprowadzić do tego, żebyśmy omówili wszystkie aspekty. Oczywiście z bieżnią dla biegaczy jak najbardziej, ale jak mam wydawać jako samorząd miliony złotych, to bym chciał już też zdecydować, czy ta trybuna ma być jedna czy dwie, czy pod tą trybuną mają być szatnie, sala konferencyjna, pomieszczenia gospodarcze, tak jak pan dyrektor powiedział. Bo to, drodzy Państwo, jeżeli my tutaj wrzucimy, że tak powiem, czy ja mogę prosić Państwa o uwagę? Jeżeli my wrzucimy, że tak powiem, w ten projekt jako samorząd milion złotych czy półtora, to ja Państwu gwarantuję, że już na długie lata ten milion i półtora zostanie. No już nikt nie podejmie pewnie takiego ryzyka, czy takiej dyskusji, żeby kolejne miliony przeznaczać na ten obiekt, bo po prostu będą inne potrzeby, prawda? I albo dogadamy się i ustalimy te takie najważniejsze szczegóły, o których tutaj pan dyrektor zaczął mówić, umiejscowimy to, zdecydujemy odnośnie tych torów, liczby ich przede wszystkim, po której stronie, czy szatnia ma być wbudowana właśnie tutaj w te trybuny, prawda, bo to też jest ciekawe rozwiązanie. Kolejne pytanie, co w tym momencie z zapleczem tym, który jest teraz biurowym, tym małym budynkiem, prawda, on też powinien być na przykład jakoś zmodernizowany, rozbudowany i tak dalej, i tak dalej, więc...
Środowisku, bo ja chciałabym powiedzieć wszystkie środowiska, zarówno z młodym duchem i młodych ciałem, tak? Czyli dzieci. Ja chciałabym usłyszeć od Państwa, jakie są wymagania, żeby wróciła lekkoatletyka wśród dzieci. Dzieci szkół podstawowych, żeby dzieci miały możliwość naprawdę trenowania, żeby nie były wyjeżdżać do Iławy.
Ale tu pani Aneta już
Jakie są wymagania? Czy te 4 tory wystarczą? Bo to też trzeba brać pod uwagę, bo ja Wam po prostu kibicuję i Was podziwiam.
Grupom. To i również piłkarzom, i lekkoatletom, i dzieciom, i młodzieży.
Oczywiście piłkarze teraz mają największe jakby przebicie, ponieważ są najbardziej reklamują miasto, natomiast nie wolno zapominać o reszcie, ponieważ tak tu biegacze powiedzieli, że nie mają gdzie trenować i też często jest to dość potrzebne. Młodzież też by chciała, ale jeszcze chciałbym, żeby Państwo zastanowili się oprócz tych spraw wszelkich technicznych, gdzie na pewno głosy się pojawią ze strony nauczycieli, ze strony specjalistów, ze strony budowlańców, żeby Państwo zastanowili się nad faktem, jak ten stadion będzie w przyszłości finansowany. Bo to, że on prawdopodobnie nie uda się go i za każdym razem będzie miasto dokładało jakąś kwotę, tak jak w przypadku powiedzmy jakichś muzeów, to no, prawdopodobnie tak wyjdzie. Tylko co zrobić, żeby te koszty jak najbardziej zminimalizować?
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Michał Mlotek, jestem radnym, zresztą radnych na sali też jest jeszcze kilku. Jest Ewa Jackowska, jest Aneta Rychlik, która dodatkowo, o czym wspomnę, kieruje Komisją Oświaty, Kultury, Sportu i Turystyki, więc tą komisją, która obok Komisji Budżetu i Finansów, którą kieruje Ewa Jackowska, jest najbardziej odpowiednią też do tego, żeby o tych sprawach dyskutować. Ja przysłuchuję się Państwa dyskusji i kilka spraw sobie wynotowałem. Wszyscy obserwowaliśmy, jak wyglądała budowa obiektu w Ostródzie. Wszyscy cieszyli się, że powstaje tak duży obiekt na 5000 miejsc. Obiekt, który dzisiaj jest też dużym zmartwieniem, bo miasto każdego roku musi dokładać ogromne środki finansowe do jego funkcjonowania i to jest to, o czym wspomniał Jakub Kaska. Nas w Iławie nie stać na taki obiekt i pytanie, które musimy sobie zadać, to czy my w ogóle taki obiekt jak tutaj w Iławie na dzień dzisiejszy potrzebujemy.
Może panu Szustakowi sprzedać lepiej.
Ale nie rozumiem, co pan ma na myśli.
No tak, no ale po co nam obiekt? To lepiej może zabudować go blokami, czymkolwiek.
Ja nie mówię, że my nie potrzebujemy stadionu.
Nawet nie, ale
Tylko
Wielkość stadionu.
Nie, to chyba
Wprowadza pan niezrozumienie i proszę mi pozwolić kontynuować. Ja nie powiedziałem, że my nie potrzebujemy stadionu, tylko my nie potrzebujemy przeinwestowanego stadionu.
Jakie mamy oczekiwania?
Dlatego spotykamy się, żeby rozmawiać o oczekiwaniach, żeby te oczekiwania zostały uwzględnione, ale chyba nikt nie zakłada, że miasto wygeneruje nagle 30-40 milionów złotych, bo tyle ta inwestycja, panie Romanie, proszę mi poprawić, ale mówiąc o tej inwestycji w tym kształcie, mówiliśmy o inwestycji 30 czy dzisiaj nawet pewnie 40 czy 40-paro milionowej. Musimy się z tym pogodzić, że Iławy na taką inwestycję w ciągu najbliższych lat po prostu nie będzie stać. I jedyna w mojej ocenie filozofia, którą należałoby przyjąć, jest to filozofia małych kroków, czyli umowa na najbliższe, nie wiem, 4, 5, 6 lat i realizowanie każdego roku jednego określonego zadania. Dla przykładu jednego roku oświetlenie, drugiego roku bieżnia, trzeciego roku Część trybun, korzystając ze środków oczywiście budżetowych, ale jednocześnie podejmując starania.
Szanowni Państwo, ja bym prosił, żebyśmy się tak umówili między sobą, tak, w takim warsztatowym wydaniu. Jedna osoba mówi, reszta słucha, będzie na pewno łatwiej, szybciej i nie rozpłyniemy się wszyscy w tej atmosferze, więc zachęcam do takiego podejścia. Dziękuję.
Podejmując starania maksymalnego wykorzystania ewentualnych środków zewnętrznych, które będą się w międzyczasie na pewno pojawiać, czy to europejskich, czy to ministerialnych, czy jakichś mniejszych grantów czy dofinansowań. No i tak się akurat dzisiaj złożyło, że marszałek województwa ogłosił dwa konkursy na granty na infrastrukturę sportową i turystyczną. To nie są wielkie pieniądze, ale jest możliwość pozyskania 50% środków na pewne właśnie wybrane zadania, które można byłoby zrealizować. No bo jeśli ktoś dzisiaj, wiedząc jaka jest sytuacja finansowa, zakłada, że uda się nagle wygenerować wkład własny do inwestycji 30 czy 40 milionowej, no to my możemy z całą odpowiedzialnością powiedzieć, to jest po prostu niemożliwe, bo Iława takich pieniędzy na dzień dzisiejszy nie ma. Więc filozofia, którą powinniśmy przyjąć w mojej ocenie, jest to filozofia realizowania pewnych określonych małych kroków. Dzisiaj najpilniejsze jest oświetlenie, tak?
Chyba bieżnia.
I bieżnia. I bieżnia.
Jednak bieżnia.
Dajmy szansę lekkoatletyce. Mamy tą możliwość projektowania, że tak powiem, już górnolotnie stadionu. Może warto to jest spróbować. Dajmy tym dzieciakom szansę.
My byśmy się najbardziej cieszyli, gdyby w ogóle coś powstało. To byśmy się cieszyli. I gdyby nawet ten stadion był wymieniono krzesełka, wybetonowano na czysto, cieszymy się jak nie wiem, naprawdę szczęśliwi jesteśmy. Bo co nas boli? Ten wygląd, estetyka tego stadionu. Tu się zajeżdża jak za czasów gierkowskich. Na stadion, ale już za czasów gierkowskich budowano nowe. Jedziemy, byliśmy tu, pan przewodniczący był z nami w Nowym Mieście, to jest kultura inna zupełnie, to są inne ogrodzenia i tak dalej. Marek Witkowski maluje co roku, ileś farby wylewa, no ale już siatki brakuje, nie ma co malować, bo tam pustostany są, bo siatka wypada, prawda? I o to nam chodzi tylko. My nie mamy wymagań, żeby ktoś nam zbudował na 10 tysięcy, jak tam niektórzy mówią, bo ten pogląd, który tam gdzieś pojawił się na naszej stronie, to było też po to, żeby wywołać dyskusję na temat stadionu, ale nikt nie mówił, że taki stadion ma być jak na tej planszy. My, żebyśmy mieli tylko odpowiednie szatnie, mieli się zawodnicy gdzie wykąpać, magazyny na sprzęt i nam to wystarcza.
I żebyśmy mogli kiedyś zrobić mecz międzypaństwowy młodzieżówki.
No. Bo my już reprezentacji to już są takie stadiony w Polsce, my nie dogonimy. Tak samo wracając do Ostródy, jak ktoś mówi, że mówimy o Ostródzie.
Jak nie mamy wymogów, to nie zrobimy, proszę pana, w tej kwestii.
No Ostróda nas wyprzedziła na 100 lat i nie mamy szansy jej dogonić. Po prostu takie są fakty, bo ma stadion główny, który jest trochę może problemem, bo jest za duży, przynajmniej na Ostródę, która akurat nie korzysta z tego tak za bardzo, ale mają lekkoatletyczny, mają trzeci tam przy szkole też bardzo dobry.
Obiekt jest jaki jest. Oczywiście możemy trochę uszcząć tej przestrzeni, zyskać, likwidując trybunę, prawda? Ale wszystkiego nie zwojujemy. I to nie, ja tutaj wszystkie te pani uwagi wezmę pod uwagę, czy z tym terenem, z tym rzutoszczepem, prawda, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie rozpatrywane. Być może na końcu się okaże, że na to nie ma miejsca. Finanse oczywiście też będą problemem, ale jeżeli na przykład będziemy mieli projekt, który powie, ok, na to jest miejsce, na to jest miejsce, ale z 5 lat robi nam się 7 lat inwestycji, no jeżeli samorząd iławski podejmie taką decyzję, no to będziemy robić to może i 7 lat, prawda? Ale jeżeli będzie taka wola wspólnie w ratuszu, w Radzie, no to wtedy po prostu rozciągniemy to na dłuższy czas. Ale musimy o tym pamiętać. Ja rozumiem te emocje, ale bym raczej prosił, żeby te emocje były takie bardziej, nie wiem, pozytywne, z nadzieją, żebyśmy nie budowali takiego też przekazu, że środowisko lekkoatletyczne czy biegowe jest tutaj w kontrze do piłkarzy.
Trzeba zacząć od czegoś. Ten stadion, przede wszystkim zaplecze. No brak te sanitariaty, to wszystko to jest masakra jakaś tam. Dlatego tak jakby poszła trybuna główna i gdzieś tam ulokować. <clears throat> Lekkoatletyka tak samo potrzebuje dużego zaplecza, bo to są płotki chociażby, to jest uślizg wzwyż, to są materace. To jest wiele spraw, to nie jest tak, że bieżnia to jest wszystko. To wszystko potrzebuje zaplecza.
Przy piłce to mają być szatnie dwie po 100 metrów, dla lekkoatletyki to musi być to, to i to na zaplecze i jeżeli to będzie, i wtedy dopiero można usiąść do rysowania czegoś, czy będzie droga z tej strony, czy z tej strony. My nie jesteśmy fachowcami. Jak wezmą się fachowcy, okaże się, że no niestety, ale tych metrów nam brakuje, że nie będzie można tego czy tamtego do lekkoatletyki. I co wtedy? Będzie wielki boom, powiedzą, no nie, bo piłkarze przekonali, że tam tego ma nie być. My chcemy, żeby było, ale jeżeli to nie wyjdzie, no to nikt nie będzie miał do tego pretensji, żeby nie było tak, że albo to dla piłkarzy zrobili lepiej, a dla lekkoatletyków no.
Nie, nie, no tutaj nie, już nasza w tym rola, żeby takie wrażenie nie powstało. Może po wakacjach na jesieni poproszę tutaj pana dyrektora czy pana Marka, żeby wskazali obiekty, które warto byłoby odwiedzić, żebyśmy sobie może to wybrali parę osób, prawda, żebyśmy zobaczyli te obiekty, porozmawiali z tymi osobami, które zarządzają tym wszystkim, żeby się podzieliły doświadczeniem. A w międzyczasie będziemy zbierać oczywiście te wszystkie sygnały tutaj, zwłaszcza od biegaczy, co musi być uwzględnione, żeby zaspokoić przynajmniej te minimalne oczekiwania w tym obiekcie.
Nie, ja jego uspokajałem, ale sam. Tak.
Burmistrz Iławy Dawid Kopaczewski. No panie burmistrzu, jaka taka refleksja po tym spotkaniu w sprawie modernizacji iławskiego stadionu?
Przede wszystkim taka podstawowa, że nie będzie to łatwe zadanie. Przede wszystkim trzeba pogodzić <laughs> troszeczkę może nie tyle zwaśnione, ale zakonfliktowane środowiska biegaczy i piłkarzy, chociaż myślę, że da się to zrobić. Dla mnie najważniejsze jest to, że rozpoczynając dyskusję o tym stadionie, musimy pamiętać o tym, żeby właśnie znaleźć tutaj miejsce dla różnych grup sportowych, żeby angażując dodatkowe środki z budżetu miasta czy jakieś zewnętrzne, żebyśmy nie zaprzepaścili pewnej szansy. Ta dyskusja, którą dzisiaj rozpoczęliśmy, może trwać dla mnie kolejne miesiące. Tyle lat czekaliśmy na nowy budynek, nowe obiekty. Możemy poczekać kolejny rok budżetowy nawet, ale chciałbym po prostu w tej kadencji, że tak powiem, do połowy tej kadencji zbudować taką mapę drogową modernizacji tego obiektu i tego całego jeszcze zaplecza sportowego, bo nie mówimy tylko tutaj o stadionie, prawda? Tego terenu jest troszeczkę więcej. Nie będzie to łatwe zadanie, ale tak jak tutaj padła dzisiaj propozycja na tym spotkaniu, zorganizujemy po wakacjach, może we wrześniu, w październiku takie wizyty studyjne na jakichś stadionach w Polsce. Podpytamy zarządców, jak oni to robią, czy to jest opłacalne takie czy inne rozwiązanie, prawda, na co zwrócić uwagę. Na pewno będziemy z tych doświadczeń korzystać.